Wiele osób nie wyobraża sobie dnia bez kawy. To rytuał, który stawia nas na nogi i daje chwilę przyjemności. Dzisiaj opowiem o zdrowszej alternatywie kawie z grzybami Reishi, Cordycepsem, która rozgrzewa w jesienne chłody, ale jednocześnie wspiera odporność i dodaje energii na dłużej. Jesień to czas, kiedy częściej sięgamy po kawę. Chłodniejsze poranki, krótsze dni, filiżanka ciepłego napoju działa jak mały rytuał, który rozgrzewa i dodaje energii. Ale czy kawa zawsze nam służy? Zwykła kawa, choć pobudza, potrafi też zakwaszać organizm, podrażniać żołądek i jelita. Często daje szybki zastrzyk energii, ale równie szybki spadek i wtedy sięgamy po kolejną filiżankę. Zdrowa kawa z dodatkiem grzybów takich jak reishi czy cordyceps działa inaczej. Dlaczego? Jest wypalana w niższych temperaturach, nie podrażnia układu pokarmowego i nie zakwasza organizmu. Zawiera minimalną ilość kofeiny, dlatego mogą ją pić nawet osoby, które na klasyczną kawę reagują źle. Energia, którą daje, pochodzi nie tylko z kofeiny, ale ze składników odżywczych zawartych w grzybach. Dzięki temu zamiast gwałtownego wzrostu i spadku energii mamy stabilny, dłuższy efekt. To bardziej jak skok w dal niż w górę. W praktyce oznacza to, że osoby, które przechodzą na kawę z grzybami, piją mniej filiżanek dziennie. Po prostu nie ma już potrzeby ciągłego ratowania się kolejną kawą, bo energia utrzymuje się dłużej. To świetna opcja dla osób zapracowanych, zabieganych, które nie zawsze mają czas zadbać o dietę czy suplementację, ale zawsze znajdą chwilę na kawę, bo kawa to jest coś, co stawia ich do pionu, co pozwala dalej być aktywnym i działać na wysokich obrotach. To dobry sposób, żeby takie zapracowane, zagonione osoby mogły zadbać o siebie, przy okazji dostarczając sobie wartościowych składników. Dobrze mieć swoje rytuały, chwila z kawą, kawałek domowego ciasta z dobrej mąki, z bakaliami, odrobina relaksu. Do kawy możesz dodać miód, cynamon, kardamon, szczyptę imbiru czy nawet odrobinę oleju kokosowego. Wtedy staje się jeszcze bardziej wyjątkowa i zdrowa.
A najlepsze jest to, że taką kawę możesz mieć zawsze przy sobie. Wystarczy wrzucić saszetki do torebki i poprosić o kubek wrzątku i gotowe. Jesień sprzyja kawie, ale wybierając tę zdrowszą z reishi czy kordycepsem, możesz sprawić, że będzie nie tylko smaczna i aromatyczna, ale też naprawdę dobra dla Twojego ciała. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zdrowej kawie z reishi czy kordycepsem, zajrzyj na mój kanał YouTube. Daj znać w komentarzu, ile filiżanek kawy dziennie Ty wypijasz i czy spróbowałbyś takiej zdrowszej wersji.